Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy trzy rundy w Brawl Stars. Rundy dlatego, bo dzisiaj znowu mi nie wyszedł odcinek, który trwał chyba z 20 minut. A więc po prostu nie bądźcie na mnie źli. Będą trzy rundy. Rundy, nie wygrane rundy, bo naprawdę to nie jest takie łatwe nagrywać i nagrywać i nagrywać i nagrywać. Dobra. Nie, dobra. Dobra, mam. Dobra, mam ulta. Kurde, na hita go rozwaliłem. Griff, weź, proszę cię. Dobra. Jeszcze dwie rundy, ale normalnie dwie rundy, dwie rundy, błagam. Szybko, dobra. Dobra, dwie rundy jeszcze. Dwie rundy, tylko dwie rundy. Dobra. Dobra. Nie.
Nie. Nie. Dobra. Druga runda i zaraz będzie. Teraz jest trzecia, ostatnia runda. Pewna ostatnia runda. Dobrze, widzowie, cieszcie się, że robię daily, bo to naprawdę tyle emocji, tyle czasu mnie kosztuje. Naprawdę, widzowie. Wiem, że i tak nikt tego nie obejrzy. Kilka osób tylko. Co z tego? Ja i tak. Ważne, że dotrzymałem obietnicy. Pamiętajcie, widzowie, że ja zawsze dotrzymuję obietnicy. A więc jak mówię live, to mówię live. Jak mówię daily, to mówię daily. I jest daily. Dobra. Jest. Dobra. Mam. Dobra. Widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Nara.